W sobotę dobiegł końca Śląski Jarmark Bożonarodzeniowy. Policja przygotowuje się do świątecznych kontroli i apeluje o rozsądek. Na wspólne biesiadowanie zaprosili w Kuźni Raciborskiej. Dobry wieczór. Dzisiaj poniedziałek to dwudziesty dzień grudnia. Kamila Besz. Zapraszam na wiadomości raciborskie. Uznani artyści swojski klimat feria migotliwych świateł i kolorów przez osiem dni królowały na Zamku Piastowskim w Raciborzu. W sobotę zakończył się Śląski Jarmark Bożonarodzeniowy. Barwne stoiska, apetyczne potrawy, święty Mikołaj wyrzeźbiony, stony lodu i artyści, którzy rozgrzewali gości. Tak wyglądał Śląski Jarmark Bożonarodzeniowy w Raciborzu. W sobotę wzruszający koncert dał Stanisław Sojka, a w piątek z góralskim przytupem wystąpił Zakopower.
Udało się zorganizować, udało się zachować wszystkie e, wymagane prawem e, kwestie związane z, z właśnie te obostrzeniami pandemicznymi. I muszę powiedzieć, że podjęliśmy dobrą decyzję. E, oczywiście całe województwo śląskie jest piękne, wyjątkowe, ale Raciborszczyzna również jest piękna i proszę zobaczyć, jak, jak pięknie dzisiaj Zamek Piastowski przez ten tydzień czasu ożył, ile zgromadził osób, które ch- chciały tak naprawdę też poczuć tego ducha świąt.
Świąteczny klimat, pięknie zaaranżowana przestrzeń zamkowego dziedzińca i światła widoczne już z oddali przyciągały na dziedziniec dziesiątki gości.
Raciborszczyzna zasługuje na taką imprezę. E, oczekiwania mieszkańców, ale i sama atmosfera pokazały, że możemy coś takiego u siebie zrealizować. E, jest po prostu bajecznie. Państwo powinni sami ocenić, e, nasi mieszkańcy, nasi goście, e, czy warto e, taką imprezę o takim rozmachu oczywiście organizować. Uważam osobiście, e, że impreza okazała się strzałem w dziesiątkę, frekwencja dopisała.
Zamek Piastowski sprawdza się jako miejsce dużych plenerowych imprez. Nie inaczej było podczas Śląskiego Jarmarku.
Pokazaliśmy, że jest to miejsce, w którym możemy organizować takie eventy. Pozyskaliśmy środki na słodownię, a to, mam nadzieję, przyczyni się do tego, że to miejsce ponownie zaczyna żyć. Trwają oczywiście rozmowy nad kolejnymi eventami, które chcemy organizować właśnie dla mieszkańców powiatu raciborskiego.
Można mieć zatem nadzieję, że Śląski Jarmark Bożonarodzeniowy czeka nas tu na miejscu już za rok. Nadchodzący weekend to czas świąt Bożego Narodzenia. Policja przypomina, aby pomimo wszechogarniającej świątecznej atmosfery mieć głowę na karku i zachować w przenośni dosłownie trzeźwe myślenie.
Wzmożone patrole policji na terenie całego kraju będą studzić nadmierne świąteczne emocje, przypomina Raciborska Komenda.
Dbamy o bezpieczeństwo wszystkich kierowców. Wiadomo, że tych wyjazdów będzie dużo więcej. W związku z powyższym apelujemy do wszystkich kierowców o rozwagę i kierowanie swoimi pojazdami z wyobraźnią. Pamiętajmy też, że warunki atmosferyczne nie sprzyjają temu, są opady deszczu, deszczu ze śniegiem, jest ślisko, więc jeździmy z wyobraźnią i ostrożnie, nie przekraczajmy dozwolonej prędkości. Wyjeżdżając, każdy wyjazd planujmy z dużym wyprzedzeniem, żeby mieć czas szczęśliwie dojechać, bo różne sytuacje mas, nas mogą napotkać na drodze,
Nie wsiadaj za kółko po alkoholu, a mieszkanie zabezpiecz przed złodziejami.
żeby były pozamykane okna, drzwi. Najlepszym takim ochraniarzem naszego majątku oczywiście zawsze jest sąsiad. Tutaj można poinformować sąsiada, że wyjeżdżamy, wskazać mu okres, na jaki czas jedziemy, żeby wiedział, że w tym czasie na przykład nie planujemy jakiegoś remontu, bo bardzo często zdarzają się takie przypadki, że podczas nieobecności domowników przyjeżdża firma, która pod pretekstem remontu niby coś remontuje, wynosi, a w efekcie końcowym okazuje się, że byli to po prostu złodzieje i z naszego mieszkania wynieśli sprzęt, różne kosztowności.
Zadbaj też o stan techniczny pojazdu, aktualność dokumentów, a do wyposażenia auta w zimową podróż dorzuć termos z ciepłą herbatą i koc oraz może zestaw okolicznościowych piosenek dla umilenia czasu podróży. Życzymy bezpiecznych świąt. Sielsko, swojsko, rodzinnie i świątecznie było w niedzielę na jarmarku bożonarodzeniowym w Kuźni Raciborskiej. W baśniową krainę zmienił się tutejszy Plac Zwycięstwa. Gospodarze wydarzenia, tutejszy ośrodek kultury, stanęli na wysokości zadania.
Udało nam się przede wszystkim, myślę, wygrać trochę z pogodą, bo od samego rana ta pogoda nie zapowiadała się szczęśliwie, niemniej jednak jesteśmy tutaj, jest pięknie, trochę nam wieje, ale nic nie pada. Są rozświetlone drzewka, są rozświetlone ogniki, jest naprawdę wyjątkowo. Po raz kolejny nas, nasz Plac Zwycięstwa w Kuźni Raciborskiej stał się taką perełką.
Na gości czekały urocze występy przedszkolaków i podopiecznych Kuźni Kultury, wystawcy z wypiekami i dekoracjami, choinki prosto z nadleśnictwa Rudy Raciborskie oraz zwierzęta, w tym wielki wielbłąd.
Po raz kolejny, oczywiście, to również niespodzianka dla całej naszej Kuźni Raciborskiej. Myślę, że szczególnie dla tych najmłodszych mieszkańców. Mamy w tym roku osiołki, całą rodzinkę i mamy po raz pierwszy wielbłąda.
No tutaj był także praktycznie, można powiedzieć, konkurs na imię, także chyba te zwierzaki są tutaj dla mieszkańców ważnym elementem tego jarmarku.
Póki co padło na Edka, tak. Myślę, że są ważne i bardzo byśmy chcieli, żeby się na stałe wpisały w ten nasz kuźniański jarmark świąteczny. Byłoby też rewelacyjnie, gdyby te zwierzaki mogli, mogły z nami zostać tutaj na dłużej. Zobaczymy, co się uda w tym kierunku stworzyć.
Kuźniański Moksir nie zapomina też o radosnym rozpoczęciu nowego roku. Z tej okazji początkiem stycznia organizuje noworoczny koncert.
Spotkanie w nowym roku, spotkanie z życzeniami, myślę z lampką szampana, żeby ten nowy rok przede wszystkim był lepszy od tego, który nam się teraz kończy. Szanowni Państwo, gorąco zapraszamy już ósmego stycznia do Miejskiego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Kuźni Raciborskiej, godzina osiemnasta, koncert noworoczny. Ten nowy rok powitamy muzyką filmową.
Wesołych świąt i do siego roku!
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami. Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od ósmej do dwudziestej drugiej. Oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę.
W dzisiejszych wiadomościach raciborskich to już wszystko. Serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę radosnych świąt.